Ciepły asfalt. Młody La Vida Loca. X jeszcze młodszy. Ciepły asfalt, ciemna ulica. Strachu i huku za rogiem wyjeżdża moja oczywiście jakże czarna BMW-ca. Na niemieckich tablicach wiozę się pomału, oby chłopaki tutaj na legalu. Wyjebałem ze środka, wyszło mi dobrze, ale kurwa, lecę sobie dalej. Nie bez lipy, bo tutaj przypał jest mi niepotrzebny. Mam rok w zawieszeniu na 4 lata. Nie chcę, żeby kurwa stała przede mną krata. Co jest kurwa z wami? Takimi lamusami. Jadę tutaj jak ze szmatami, yo. Lecę sobie dalej, wolno tą BM-ką. Stary zajebał jakąś czarną sukienką. Co jest kurwa? Może ten bit jest zryty, ale kurwa wiem, że masz gorzej łeb poryty od dragów, od wody, od picia. Tyle spraw z tobą do odbicia. Coś ty kurwa sobie frajerze myślał, żeś jakiś farmazony na mnie tutaj wciskał, nikt ci nie wierzy. Jagoda kurwo, żeś zachowała się jak zwykła lurwa. Coś ty kurwa sobie tu myślała, że chłopaki uwierzą jeszcze z takiej pały. Coś ty kurwa tutaj myślisz, że sobie będziesz rządzić w takim kurwa rejonie Sułarskiego. Moja dzielnica, 18 lat, tak na bani klikam. Yo, lecę, tutaj sobie dobrze, zajebałem zajebiste flow. Zajebiste flow. Zajebiste flow. Pozdrowienia na koniec dla mojego brata. Trzymaj się, Ksawery, nie przejmuj się nimi, bo to są jakby same sukinsyny, co wpierdolili cię teraz za kraty, a ty kurwa siedzisz w jakichś kazamatach. Tymczasem zajebista pogoda, mogliśmy być nad jeziorem, ale nie, bo Jagoda zajebała z dupy i spierdoliła to wszystko jednym wieczorem.
Długo się zbierałem, żeby poruszyć ten temat. Nie da się opisać, stać jak mi źle, życie tu nie ma. Kolejne święta nie będą takie same, rana krwawi cały czas, mówią czas leczy ranę, ale nie da się nie myśleć, nigdy ci nie zapomnę. Kocham cię braciszku, wiem, że martwiłeś się o mnie, że chciałeś dobrze, żebym spełniał się w pasji. Widzę cię w domu, oczami wyobraźni, rymami płaczę, nie umiem już inaczej, tak mało gadaliśmy, nigdy sobie nie wybaczę. Takiej pizdy jak Jagody.